Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga.
Greetings!
Dziś, tak jak przez ostatnie, tak na, dziś, tak jak tak, dziś, tak jak przez ostatnie dni, będzie mega krótko i dzisiaj tylko jedynie co, to przelecimy przez szybkie podsumowanie newslettera, który wyjdzie jutro, a mianowicie CopyFlow. A dziś o niczym innym jak o wykorzystywaniu emocji w tekstach i tak dalej. Jestem zadowolony z tego, że mogę sobie tutaj <laughs> jakiekolwiek bitmoji wkleić, bo no jakoś tam przynajmniej nawiązuje. No, moim zdaniem mega git. Ale przejdźmy dalej. Tutaj generalnie jest opisane o tym, dlaczego powinnie, powinieneś wykorzystać emocje w tekście. Głównie dlatego, że odgrywają bardzo ważną rolę w procesie podejmowania decyzji zakupowych. Dalej jest, jakie emocje możesz wywołać i gdzieś tu jeszcze było o storytellingu, że jest to najważniejsze narzędzie, najważniejsza technika do wywoływania emocji u, czytel- u czytelnika, czyli storytelling, opowiadanie historii. Proste? No pewnie, że tak. Dalej, czy dalej, czyli czy nagłówek jest ważny? Generalnie od razu mówię, że tak, tutaj są takie cztery punkty, jak powinien wyglądać taki nagłówek, czyli powinien przyciągać uwagę, zawierać obietnice, być krótki i zwięzły i dopasowany do grupy odbiorczej. I co istotne, nagłówek nie musi być tylko tekstem, może być tak jak tutaj na przykład jest tym, no, zdjęciem. Pamiętaj, że nagłówek to, pierwszy, to nie tylko pierwsze wrażenie, ale także kluczowy element w procesie podejmowania decyzji oraz gdzieś jeszcze tu było, że jest kluczem do otwarcia bram sukcesu. No bo jakby bez nagłówka nie masz kluczy, nie otwierasz sobie tego, no wiadomo. Dalej zapytaj ChatGPT i tutaj już standardowo robię coś takiego, że w tej sekcji od tego nie usuwam, po prostu jest informacja o tym, żeby wkleić sobie to, zanim o cokolwiek się zapyta tego ChatGPT, więc no. A dalej pięć promptów. Dzisiaj takim, który przykuł moją uwagę, jest czwarty, czyli napisz niezapomnianą wiadomość z podziękowaniami dla klientów, którzy dokonują zakupu lub rejestrują się w i tutaj twoja usługa. Moim zdaniem ten czwarty jest mega git, no ale cała reszta wiadomo też może być. Co istotne, tu warto zaznaczyć, jakby Gen Z, no pewnie wiesz co to jest, nie chodzi mi tutaj o kanał Gen Z na YouTubie, tylko po prostu o generację Z, czyli te młode pokolenie, które wchodzi na rynek pracy. Między innymi jestem to ja. Do czego chcę nawiązać? Głównie do tego nagłówka, o którym wspominałem. Nagłówek jest to pierwsze co widzisz i jakby samo napisanie dobrego nagłówka nie znaczy, że będzie już to klucz do sukcesu. No nie, to tak nie działa. Po samym przykuciu uwagi musisz tą uwagę utrzymać, co niestety w tych czasach jest zaskakująco trudne przez, kolokwialnie mówiąc, wyżarte mózgi u osób, które oglądają TikToka. Jakby to jest powoli już normalność i nie mówię, że ja tak na przykład nie mam. No też tak mam, jak tak naprawdę bardzo dużo innych osób. Więc utrzymanie tej uwagi jest strasznie ciężkie w tych czasach, szczególnie w takich dłuższych materiałach niż kilka minut lub dłuższych tekstach niż kilka, na, kilkanaście ewentualnie linijek. Co chcę powiedzieć? Jakby sam nie do końca jestem w stanie utrzymać tę uwagę niektórych osób, znacznej większości osób, ale tak, chcę, żebyś miał świadomość tego, że żyjemy w czasach, w jakich żyjemy i utrzymanie uwagi, a bardziej umiejętność utrzymania tej uwagi będzie kluczowym, kluczową umiejętnością do życia w social mediach. Także ja Ci dziękuję. Do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć!